Witajcie, witajcie, tu Dino Dano. Będziemy próbować żelki o smaku mango i one są kupione we Rossmannie. I można ponoć można obierać właśnie. Ale nie trzeba. O, obrany. A tak wyglądają. Pachnie jak mango. Pyszne. I są takie glutowate. I teraz spróbujemy z skórką. Pyszne żelki. Takie unikalne. I ocena 10 na 10. No. 10 na 10 właśnie. I polecam żelki z Rossmanna. I do następnego filmiku. Pa, pa.